Siemanko, moi drodzy. Ja się śmieję, bo tak, wyciągłem tutaj ten sprzęt do nagrywania. Ewa myśli, że ja ją nagrywam, mówi, idź mi stąd, idź mi stąd, bo kremuję twarz, nie wiem, co ona tutaj robi. A ja chciałem wam powiedzieć, że mamy nowy dzień i w ogóle wam powiem jeszcze, że Ewa mówi, że, że, że wszyscy ludzie, że czas płynie i wszyscy ludzie się zmieniają i każdy jest inny niż dwadzieścia lat temu. Ja natomiast uważam, że nie wiem jak każdy, ale ja jestem taki sam jak dwadzieścia lat temu, czy nawet trzydzieści. Znaczy nie pod względem wyglądu, tylko pod względem charakteru, tak mi się wydaje.
Przecież wiesz, że tak nie jest. To jest niemożliwe. Ka-
Co wy o tym myślicie? To jest możliwe czy nie?
to jest niemożliwe.
Ja myślę, że to jest możliwe.
Życie z drugim człowiekiem, taka możliwość jest niemożliwa.
Taka możliwość jest niemożliwa? Ona mówi, żeby ze mną nie wytrzymała, jak ja bym był taki jak kiedyś. No nie wytrzymam teraz ja z nią w tym, co ona mówi, no normalnie do mnie, no. Co ty do mnie rozmawiasz, no? O czym ty do mnie rozmawiasz, powiedz?
To, że życie z drugim człowiekiem odbija na naszym życiu tak piętno i zmieniamy się nawet nie wiedząc o tym, zmieniamy się pod wpływem innych ludzi, okoliczności, po różnych doświadczeniach życiowych. Ja w życiu bym się nie martwiła o nic, gdybym nie miała dzieci, nie? Dzieci to w ogóle jest taki, takie, takie przeświadczenie dorosłe ma, że o Boże, wszystko trzeba zrobić, żeby to dziecko było zdrowe, szczęśliwe, żeby wszystko miało, żeby niczego nie upragnęło. I, i ta sytuacja już zmienia ciebie.
Tak, ale nie pod względem... Nie tak bardzo.
Co? <laughs> To powiem ci tak, taką, taką krótką anegdotę, jaka by się odbyła, dobra?
Nie tak bardzo. No, dobra.
Zakładamy, że, zakładamy, że twoi koledzy myślą, że się nie zmieniłeś, nie?
Słuchajcie tą anegdotę. No. No.
I zajeżdżamy tam do ciebie i oni podbijają do ciebie, czy ty byś nie chciał z nimi w garażu obalić zero siódemki.
No. No oczywiście, żebym chciał.
Ale byś tego nie zrobił.
Czemu?
No dlaczego byś tego nie zrobił?
Wziąłbym ich do domu i byśmy do... Byśmy w domu obalili, no ale w domu przecież lepiej się pije jak w garażu, nie?
<laughs> A no właśnie, o tym mówię.
<laughs> No tak. No w domu lepiej, ale byśmy wypili w każdym bądź razie. W każdym razie.
I mi nie chodzi o to, że ty byś się z nimi nie wypił, bo byś wypił. Tylko nie, nie już na takich warunkach.
No tak, no ale to...
Bo przez życie stajesz się jaki wygodny, lubisz jak jest komfortowo, już na pewne rzeczy reagujesz inaczej, na coś się nie godzisz.
No właśnie, no. Trzeba pić po pierwsze nie ze szklanki, tylko z kieliszka.
Nie w garażu, tylko w domu. I przepijać przede wszystkim. Przepijać.
Jeść przede wszystkim.
Jeść, bo kiedyś to się przepijać może i przepijało jeszcze jakimś... W ogóle czym ja przepijałem, jakimś, jakąś fantą.
O matko, no widzisz, widzisz, mówiłam ci, że ci życie uratowałam, no.
To straszne jest. <laughs> No, uratowała mi. No widzicie, co ona gada, co ona opowiada wam za pierdoły, pociska wam jakieś kity żeni.
To każdy ci powie, że ci życie uratowałam, nie tylko ja przecież.
Tak, oczywiście, że tak.
Ale to tak jest. Uważam, i może teraz zabrzmi to lekko niegrzecznie, ale uważam, że jeżeli, jeżeli mężczyzna ma kobietę, nieważne czy żonę, czy partnerkę, to ten wyraz, którego ty nie lubisz,
Lekko niegrzecznie. Słuchajcie. No właśnie.
to jego życie jest bardziej wartościowe, jest lepszym człowiekiem pod wpływem tej kobiety.
Dziewczynę.
No chyba, że kobieta ma jakiś tam ten, ale...
To znaczy, że moje życie jest lepsze pod wpływem twoim.
Tak, tak, tak. Że facet musi mieć kobietę, wtedy jest okej.
Słyszycie?
Bo jak nie ma, to właśnie on zaczyna pić, zaczyna bez celu.
Ale ja z tobą jestem i też piję.
Ale ty nie wiesz, o czym mówię.
Ty mówisz o chlaniu.
No, ja mówię o chlaniu.
No. Nie chleję, tylko piję. Wiecie, to jest kulturka. Pełna kulturka. zero przecinek siedem, nie więcej niż zero przecinek siedem na twarz.
<laughs> To rzeczywiście kulturka.
To jest kulturka. I do tego jakieś tam przekąski, nie tak jak kiedyś, <laughs> kiedyś z kolegą pamiętam. <laughs> Nie wiem, czy wam to opowiadać, ale wam opowiem. Yy, Poszliśmy do, yy, poszliśmy do sklepu. Kupiliśmy, znaczy on kupił, bo on był mi winien odstawienia, więc kupił litry, litry, jakąś tam flaszkę, litr, nie wiem, czy tam wyborową, czy jakąś kupił liter. Wychodził, wychodząc ze sklepów, od razu mu wyślizgnęła się i poczaskał. Więc wrócił, kupił drugi liter.
O Wojtku mówisz.
Tak. Kupił drugi liter i, yy, i co? I już nie poczaskał. I później yy, był jeden sklep i drugi był zaraz obok i tam sprzedawali, kiedyś wiecie, to był taki rarytas, dopiero to wchodziło, że sprzedawali kurczaki z rożna, nie? I kupiliśmy sobie po kurczaku, poszliśmy sobie za taką starą piekarnię, zrobiliśmy sobie ten literek za tą piekarnią, zjedliśmy, no a jak?
Ale na stojaka.
I zjedliśmy, słuchajcie, po tym kurczaku całym, po jednym, nie? On miał spust, ja też miałem spust, a oboje byliśmy tacy chudzi, nie? Nie byliśmy tacy.
No, młodość jest szczupła.
Byłem, ile ja ważyłem przecież kiedyś tam od, między siedemdziesiąt pięć a osiemdziesiąt, nie? Teraz dziewięćdziesiąt, ale już ważyłem sto pięć, ale zleciałem.
Dzięki temu, że yy, Ewa, że nie żorem tyle.
Nie żrem tyle.
Nie, no dobra. No i zrobiliśmy po tym kurczaczku, rozeszliśmy się kulturalnie do domu i było, on był w ogóle z innej miejscowości. To ja już później nie wiem, nie, teraz wam nie powiem, nie pamiętam, czy on pojechał autobusem,
<laughs> Czy czasami nie samochodem.
czy, czy nie, samochodem na pewno nie. Yy, chociaż on mógł samochód zostawić u mnie na podwórku i iść na nogach, bo to było chyba tam trzy czy ileś kilometrów.
<laughs>
Albo po prostu go ktoś podwiózł, no nieważne. No ale takie były czasy, tak żeśmy zrobili sobie y, za piekarnią y, taką libację y, naszą, prywatną. I Ewa mi teraz właśnie jeszcze powiedziała, poza kamerą, że jakby mnie wtedy zobaczyła, to ja bym nigdy jej mężem nie został. Widzicie, ile ja bym stracił?
No, widzisz?
No. Dobrze, że mnie wtedy nie znała jeszcze, bo ja byłem, bo ja byłem taki fajny wtedy, wiecie?
Oj, dobrze. Zapewne.
Ja byłem wtedy fajny, a ona by sobie pomyślała, że ja jestem jakimś alkoholikiem, degeneratem. A ja byłem normalnym y, człowiekiem, nastolatkiem, w sumie wtedy chyba, czy tam dziesięciolatkiem, bo byłem, miałem, nie wiem, około dwudziestki. Nie?
Tak, Kotusiu.
To już było fajnie. Dobrze, teraz idziemy, teraz będziemy pić kawkę sobie.
Dobrze.
Tak, teraz, o, teraz, o, teraz idziemy kawkę będziemy pić, no.
Ja jestem pokremikowana, a ty nie.
No moi drodzy, to śniadanko widzieliście, jest zrobione. To jest śniadanie, moi drodzy, dla Igora kolegi. Druga część jest dla mnie, bo Igor je jakieś płatki czy coś. On jajecznicy powiedział, że on nie będzie chciał. No. A chłopaki gdzieś poszli teraz, bo miał kolegę w, na noc. Spał tutaj. I teraz poszli, zeszli, obudzili się i poszli grać w kosza już. Już z samego rana, bez śniadania poszli grać w kosza. No piesek, piesek zjadł troszkę jajecznicy, smakowało mu, a my mamy już tutaj ze Wunią kawę i taką chałkę. Ona jest, nie wiem w zasadzie czemu nie, nie ten, czemu nie zrobiłem sobie kanapek, ale zjadłem tej jajecznicy, może dlatego. Co mówisz? No właśnie mówię, śniadanie jadłem może dlatego i taką chałkę do tej kawki yy, sobie z, jeszcze zjemy i będzie dobrze. Moi?
Z tych piersi z chabiki chcecie?
Moi, oczywiście.
No.
Oczywiście. Tu mamy, tu Donia sobie grzeje parówki. Parówek nie powinnaś w ogóle jeść, bo są bardzo szkodliwe, a już na pewno nie powinnaś jeść gotowanych, tak jak tutaj się gotują.
Nie na takim dużym ogniu.
No. Na zimno są parówki zdrowsze niż takie. Yy, ale na zimno wiadomo są niedobre. No ale kto, kto, kto w ogóle wymyślił, że coś, co jest dobre, jest zdrowe, nie?
No.
<laughs> Wszystko, co niedobre, to zdrowe. Dobra. Yy, to jest rosołek, ale tak dużo tego wszystkiego tutaj jest.
No z całego kurczaka co będę tutaj na dwa razy.
Z całego kurczaka to dużo mięcha będzie. Co my z tym mięchem zrobimy?
Zjemy, a jak nie, to zrobimy pierogi z mięsem.
Aha, widzisz, jaka ty jesteś mądra. Ty jesteś normalnie taką...
Mądra.
Tam jest moja córka. <laughs> Która skończyła szkołę już.
Wstała dopiero gwiazda.
Już nie będzie chodzić do szkoły. Jeszcze tylko maturę i... I... I co, i co później?
Nic. Prawo jazdy będzie robić.
I później nie wiadomo co. Teraz dzieci mają tak, że nie wiadomo co będą robić po szkole. Ja wiedziałem, co będę robił w piątej klasie podstawówki już.
Wiem, ja też.
A tutaj dzieci, proszę bardzo. Jacy super. Jacy super są. A tutaj mamy tyle bananów, wiecie, bo Ewa chciała y, robić y, ciasto pod tytułem... Jakie?
Kopiec kretam.
Właśnie.
Motasz się.
Kopie, kopiec kreta chciała robić, ale tam na górze krzyczą te dzieciory. Wstrętne, chyba pójdę ich spacyfikować. Ale y, będzie piec Igorowi y, torta na urodziny, więc mm, po co kopiec kreta i tort?
Wszystko, moi drodzy, się budzi do życia. Pomalutku. Tydzień czasu czereśnia się zakwieciła jak nie wiem co. Jest yy, niby słońce, ale jest jeszcze nie jest tak yy, nie jest tak ciepło, nie jest taki chłodny wiatr.
Te dwie butelki i te dwie butelki.
Dobrze, wyniosę.
I one są.
Ty wychlałaś, a ja będę nosił, jo?
No, oczywiście. Patrz, Igor zabił na murze i zostawił.
A, no. Yy, moi drodzy, idziemy po lubczyk. A gdzie się chodzi po lubczyk? Do Lubczy się chodzi po lubczyk.
Tu jest lubczyk, tylko mama kazała obcinać, żeby w bok szedł, wiesz?
Żeby w bok szedł.
Mhm. Tyle do rosołu nam styknie.
U nas, u nas nie ma nic prócz lubczyku.
Sałat.
Sa, gdzie są te sałaty?
Już są posiane sałaty, wszędzie posiane już jest.
No jest posiana, ale nie widać, wiesz.
Mhm. To jest czosnek, czosnek, szczypiorek, pietruszka i lub.
Szczypiorek. To jest czosnek. Ciekawe jak ten, ciekawe jak ten czosnek ten wyrośnie. Czy do, do, dobry, dobry będzie?
Normalnie. No pewnie, że dobry.
No widzicie, to jak dobry, to dobrze.
Nobody never know. We keep dancing with the devil, but he doesn't have a back, no, no. Nobody never know. We keep dancing with the devil, but he doesn't have a back, no, no. Nobody never know.
Moi drodzy, rosołek już jest. Yy, jeśli chodzi o danie do, number two, to jeszcze nie ma, ale będzie później.
No nie, nie potrzebuję.
Rosołek jest bardzo dobry.
Jest zimno. Dobra. No to może
Jak zawsze. Tam się kłócą, bo Igor gdzieś idzie.
też się kłócą. Bo on by chciał nago iść najlepiej, wiesz?
I, i nie chce zmienić bluzy.
Nie, w bluzce po prostu chcę iść zwykłej.
Poczekaj, bo przyszła no właśnie.
No.
No to patrz, ona jest na jedną nitkę.
Bardzo dobre. Ze względu na moje bardzo duże doświadczenie, jeśli chodzi o jedzenie Ewy potraw, mogę stwierdzić, że to jest najlepsza kuchnia, jaka kiedykolwiek powstała ever.
Jest wszystko.
Tak, najlepsza. Nie ma, że trochę lepiej, tam trochę gorzej. To jest najlepsza kuchnia po prostu. I dlatego muszę wybudować jej jakąś restaurację i ona sobie tam będzie pichcić, żeby od rana do wieczora będzie sobie tam pichcić, żeby cały, cała Polska mogła poznać, jakie to wszystko jest pyszne.
Od rana do wieczora stać przy garach.
Tak, moi drodzy. Tak. A tutaj Ewcia teraz robi biszkopt.
Który jest u nas na kanale i do tego biszkoptu będziemy nagrywać film.
Torcik robimy Igorowi na dwunaste urodziny.
No tak, właśnie chciałem powiedzieć, że będziemy później nagrywać, bo biszkopt jest na kanale Gotuj z Ewą i dlatego nie nagrywamy, ale ten torcik, który będzie z pewnością bardzo dobry, no bo jakżeżby inaczej, będzie na kanale, którego w drugą sobotę chyba maja, bo w pierwszą jest, co jest placki, takie bardzo dobre, dyniowe, a w drugą twarogowe, no właśnie, no ja tak mówię dyniowe, no bo dyniowe też gdzieś tam są, nie?
A, dlatego wam nie nagrywam. Placki. Co tyś twarogowe tam też są w dyni, no.
No. I, i ten, i, a w drugą sobotę będzie właśnie ten y, torcik. Także jak się pewnie słusznie domyślacie, zapraszam na kanał Gotuj z Ewą. Tam bardzo, bardzo, bardzo dobre to wszystko jest tam. No. Piesek myśli, że coś dostanie, ale nie.
Pani jej kotlecika usmaży, ale to później.
Nic.
Teraz jeszcze
Nic piesek nie dostanie, nic.
dostanie wineczka od pani. Pewnie, że tak.
Nic piesek nie dostanie.
Dostanie. Ona wie, na co czeka, nie? Że ona dostanie. Przykryjemy rosół, po co ma stygnąć? Nie? Po co ma nam stygnąć?
O, biszkopcik się zrobił. Uuu.
I tak.
To tak się robi?
No, żeby się odpowietrzył, żeby nie opadł, nie miał takiej możliwości.
A, no widzisz.
No, widzę.
No widzisz. Jeśli natomiast chodzi o schabowe, to właśnie się produkują. Właśnie się schabowe produkują. I te, które się wyprodukowały, to są takie wielkie. Takie wielkie to są schaby. Tu jest rosołek, tu się ziemniaki gotują, a tu się schaby robią. Się robią, czy co Ewa mówi? A ja już wyłączyłem. Ja już wyłączyłem, nie słyszeliście tego. A tu jest część mizerii. Bo do tego będzie mizeria jeszcze. O, tu Donia mi podstawiła swoje.
Jestem fajna.
A ja tutaj mam swoje. I mizeryjka. I jest normalnie. A z czym ona ma z masełkiem, a ja nie mam z masełkiem?
Ty też masz, tobie się już rozpuściło.
Też mam? A, mi się już rozpuściło, no.
Bo ja jestem fajniejsza.
Bo ja lubię masełko do, do ziemniaków. Tak. Koperek, schaboszczak, mizeria i jest. I jest git.